Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym programie. Tym razem naszym gościem jest Blas Garcia, nasz wspaniały artysta z Argentyny, który pokaże Wam dzisiaj warsztat, jak otworzyć swoją kreatywność. Jak jesteśmy tacy troszeczkę zablokowani, czujemy się tak trochę niepewnie, co chcemy dalej robić w swoim życiu, tutaj proponujemy ten warsztat. Również będzie pokazane, jakie będą produkty potrzebne. Bardzo proste, robimy kanwasy z recyklingu, czyli z materiałów, które niektórzy sobie wyrzucają, więc można bardzo łatwo znaleźć jakiś stary materiał w swojej szopie, czy na przykład w swoim garażu i na tych materiałach będziemy malować. Więc tutaj Blas Garcia jest naszym gościem dzisiaj. Tutaj na przykład za mną jest jego jedna praca. Jest to właśnie zrobione, kanwas jest zrobiony z materiałów typu prześcieradło, jakieś deski, które złożył razem, farby akrylowe i tutaj właśnie taka praca powstała. Więc zapraszam Was serdecznie do tego programu. Bierzcie ze sobą swoje dzieci, siostry, mamę, tatę, albo zróbcie to po prostu sami. Więc życzę Wam wspaniałego warsztatu. Pozdrawiam.